Pravih mojstrov.
Zbuduj wielką, żółtą ciężarówkę Lego. Załaduj klocki.
Nulová spoluúčast, nulová starost.
Na wyprawę! Dinozaur Bratek już daje znak, byś poznał z nim pradawny świat. To Dino Pociąg, nowy
Już, Ewo!
Było. To Cyfra Plus i Telewizja N łączą się w niczym nieograniczony świat rozrywki. NC Plus.
Fantazji czar woła nas wielkiej mocy. Karkę także dobrze mieć, jeśli w
Nie nastawiał, to byś nie dostał w kichol.
Jak ty się nastawisz, to jak ja ci bułę.